Dzień dobry wieczór Państwu. Witam, a właściwie witamy w Filmotekarium. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Dzień dobry wieczór. Myślałem, że zapomniałeś już o mnie, a dzisiaj pochylimy się nad amerykańskim thrillerem, takim political fiction trochę, Dom pełen dynamitu. On się ukazał niedawno na jednej z platform bardzo popularnych. To jest film złożony z trzech sekwencji, pokazujących jedną opowieść z trzech punktów widzenia. Może trochę za dużo te trzy punkty, ale o tym Marek pewnie za chwilę powie. To jest thriller. To też nie jest nic oryginalnego, natomiast muszę się przyznać, że mi się to dobrze oglądało. Ja po prostu lubię taką tematykę, pomimo że to jest momentami takie guilty pleasure, czyli coś, co już gdzieś widziałem. Niemniej jednak, nawet pomijając te wszystkie rzeczy, których nie lubię w tego typu filmach, czyli płacz Amerykanów za ojczyzną, było okej. Dziwne jest to, że ten film wpada wtedy, kiedy, wiesz, Amerykanie ogłaszają powrót do zbrojeń jądrowych, a on o tym właśnie opowiada, że pomimo ogromnego arsenału jądrowego i antynuklearnego również, może się okazać, że Stany Zjednoczone są bezbronne, bezradne zupełnie wobec uderzenia atomowego, kiedy się okaże, że po pierwsze atak jest nieunikniony, jest zaskoczenia, po drugie, po trzecie nie da się wykryć sprawcy, bo się nikt nie przyznaje. Czyli mówiąc krótko, w tym filmie ktoś z Pacyfiku strzela w kierunku Ameryki atomówką, której się nie udaje strącić. Ameryka się znajduje w takim klinczu i to jest ważne dla zrozumienia całej fabuły. Można użyć tego arsenału, tych pocisków detonujących, no ale okaże się za chwilę, że mogą się okazać potrzebne, bo po tej jednej może przylecieć 150 innych atomówek i te głowice niszczące trzeba oszczędzać, bo one są też zawodne. No i nie wiadomo w sumie komu oddać za ten atak, bo jak się uderzy chociażby w Koreę Północną czy w Iran, no to odpowiedzią będzie wojna, czyli i tak źle, i tak niedobrze. Przez cały czas trwania tego filmu, bo to są trzy sekwencje, ten film jest długi w ogóle, oglądamy w sumie te ostatnie odliczanie do momentu, kiedy pocisk walnie w Chicago i odliczamy minuty do Armagedonu, bo tam się mówi wprost, że zginie 10 milionów ludzi, a może i więcej. I tak naprawdę nikt nie wie w tym filmie, co dalej robić i jak się z tym problemem uporać.
Dużą zasługą tego filmu jest to, że uświadomiłem sobie, jak bardzo jesteśmy w czarnej D. Dlaczego? No dlatego, że w tym filmie wiadomo, że leci rakieta. Leci z nad Pacyfiku i to jest jedyna rzecz, którą wiadomo na pewno. Leci. Ale czy tam jest głowica jądrowa? To jest przyjęte niejako tak a priori, czyli jak leci rakieta, to wiadomo, że z atomówką. Okej, rozumiem nawet istotę, czy istotę działania tego systemu. No przecież żadne poważne państwo nie będzie ryzykować, że jeśli to nawet jest głowica betonowa, a przypominam, że mamy odpowiedni precedens, więc jeśli nawet to jest głowica betonowa, to nikt nie zaryzykuje, żeby to sprawdzać. Okej, to rozumiem, że alarm się podnosi. Mnie ten film fascynował, autentycznie fascynował przez pierwsze 40 minut. Film trwa prawie 2 godziny. Fascynował mnie, bo to rzeczywiście jest w niezłym tempie robione. Troszeczkę, jeżeli pamiętacie Państwo, kiedy omawialiśmy tutaj Wojnę Światów, to z Ice Cube'em, to jest robione podobnie, ale o niebo lepiej. Jest to po prostu robione naprawdę super. Reżyserka, która za tym stoi, pani Bigelow, ja tak wróżę, zaraz powiem, dlaczego mnie się to nie podoba, ale wróżę, że ona pewnie za ten film dostanie Oscara, bo ona uświadamia nam, jak kruchą rzeczą jest pokój i że właściwie stoimy na krawędzi wojny i to jest, proszę Państwa, odkrycie naszych czasów. No nie. Zaraz powiem o tym, że to nie jest odkrycie naszych czasów, ale przypuszczam, że pani Bigelow ma duże szanse, żeby tego Oscara capnąć, a w każdym razie być nominowaną. Nie zgadzam się z tym absolutnie. To jest moim zdaniem film, który gubi się w wielu miejscach. Zacznijmy od tego, że jest w 3 sekwencjach, tak jak Piotr o tym mówił, i pierwszą sekwencję ogląda się naprawdę z wypiekami na twarzy. To naprawdę, naprawdę jest fascynujące. A później mamy to samo, tylko z innej perspektywy. A później mamy jeszcze raz to samo, tylko z jeszcze innej perspektywy. Słyszymy nawet te same rozmowy, tylko od drugiej strony. I tak dalej, i tak dalej. Jest stan napięcia, stan takiej nerwówki kompletnej. To jest nawet nieźle oddane, ale te pozostałe części już czujemy, że to nas donikąd nie doprowadzi. No i to jest dobre przeczucie. Dobre przeczucie, bo film kończy się moim zdaniem kończy się tak, bo jakby nie było pomysłu na zakończenie tego filmu. Oczywiście można dorobić do tego filozofię, że to tak specjalnie, bo to nie chodzi o to, co się wydarzy w tym Chicago na przykład, tylko o to, że żyjemy w takich czasach. I dobrze, ja nie będę nawet z tym dyskutował. W porządku, ja to nawet przyjmuję. Ale powiedziałem o tym, że uświadomiłem sobie, w jak czarnej D jesteśmy. Otóż to, co się tam odpierdziela na tym ekranie, i mówię teraz nie o filmie, tylko o tym, co ten film przedstawia, jak pokazuje nam pewną rzeczywistość. Otóż my się dowiadujemy, że prezydent Stanów Zjednoczonych ma taki dylemat, że nie wie, komu przypierdzielić odwetowym atakiem, to na wszelki wypadek gotowy jest przypierdzielić wszystkim podejrzanym.
Bo to i tak będzie lepiej, niż gdyby Stany Zjednoczone nie odpowiedziały na jedno uderzenie rakietowe. Jest za tym jakaś logika, ale powiem Państwu, że logika bardzo trudna do zaakceptowania, bo logika sprowadzająca się mniej więcej do czegoś takiego, no trudno, rozpierdzielimy całą planetę, bo przecież Stany Zjednoczone nie mogą okazać słabości, no bo ginie 10 milionów naszych obywateli, to my sprawimy, że zginą miliardy obywateli Ziemi, ludzkości. No bo jakaś odpowiedź musi być. I znowu Piotr to sygnalizował. Nie wiemy, komu przypierdzielić, czy to ma być Korea, czy to może być Związek, nie, nie Związku Radzieckiego już nie ma, to stare przyzwyczajenia. Czy to ma być Rosja, czy to może być jakiś inny wróg, na przykład Chiny i tak dalej, i tak dalej. Ale komuś przypierdzielić musimy, w związku z tym trzeba się schować pod ziemię, do schronów atomowych i podejmować decyzje. Komu walnąć na początku, albo w ogóle walnijmy we wszystkich. Uruchamiamy procedury. To wszystko jest nawet pokazane nieźle. Inaczej, ja nie wiem, czy tak działają procedury amerykańskiego wojska, w ogóle amerykańskiej administracji. Tego nie wiem, nie mam z czym porównać. Wiem jedno, że jeśli nawet tak nie działają, to w filmie przedstawione jest to bardzo realistycznie. No, czy tak chcielibyśmy sobie to wyobrażać, tak sobie to wyobrażamy. Jeśli miałbym powiedzieć jeszcze o zarzutach w stosunku do tego filmu, no powiedziałem o tym Oscarze. No tak, pani Bigelow, która kręciła już inne filmy, które wstrząsały ludzkością, teraz nakręciła film, który ma jeszcze raz wstrząsnąć. To jest główna, główna rola, główne zadanie tego filmu, żeby wstrząsnąć. I on wstrząśnie i chociażby nominowana do Oscara będzie. Ale to nie jest żadne odkrycie. Ja mam takie wrażenie, że my jeszcze raz przerabiamy to samo. W latach 80. mieliśmy The Day After, produkcję telewizyjną, ale pokazującą, jak to by było, gdyby wybuchła wojna atomowa. Wiele, wiele lat wcześniej, w latach 60., no, książka się ukazała wcześniej, ale powstał film, później remake był robiony, ale powstał film Ostatni Brzeg. Podobno książka, która nosiła ten sam tytuł, no to był jeden z kamieni milowych, no, to była książka, która ponoć zapobiegła wybuchowi prawdziwej wojny jądrowej, bo jak ludzie poczytali i po jednej, i po drugiej stronie żelaznej kurtyny, jak to może wyglądać, to im rurki zmiękły i po prostu już nie byli tacy ochoczy do tego, żeby sobie atomówki na głowy wysyłać. Więc tego... A, jeszcze jedno. Film telewizyjny robiony na podstawie świetnej powieści Rogera Żelaznego Aleja Potępienia, film fatalny, fatalny, ale też zaczyna się taką sceną, jak wybucha wojna jądrowa. Podobne klimaty jak w filmie Bigelow.
Bo zawsze są podobne klimaty, zawsze są jakieś bazy jądrowe, otwierane silosy i tak dalej, i tak dalej. Nic nowego. Ja mam wrażenie, że reżyserka filmu w ogóle nie jest zainteresowana dorobkiem literackim, niebagatelnym, wierzcie mi Państwo, niebagatelnym i filmowym z tej kategorii. Ona postanowiła stworzyć dzieło na miarę Oscara i stworzyła takie dzieło. Moim zdaniem jest to dzieło nieudane, co nie zmienia mojej diagnozy, że nagroda jej tak będzie. Dlaczego? Dlatego, że ten film świetnie się wpisuje w nastroje świata, w to, co się dzieje teraz w tej sferze politycznej. Jest jakieś takie oczekiwanie, że coś się wydarzy i że to będzie straszne. I później ktoś powie, a pani Bigelow ostrzegała, że tak się może wydarzyć i widzicie, nie słuchaliście. Albo, a właśnie, posłuchaliście i nie było tragedii. Ja mam mieszane uczucie w stosunku do tego filmu. Ja też lubię tę tematykę, podobnie jak Piotr, ale uważam, że ten film akurat jest przegięciem pałki, że dałoby się zrobić film, który wszedłby w tematykę głębiej. A tak mam wrażenie, że owszem, dostarczane są emocje, dostarczane jest pewne wyobrażenie tego, jak to by mogło być, ale nic poza tym. To jest takie grożenie palcem. Uważaj ta, uważaj ta, bo się może zdarzyć nieszczęście. No i co z tego? W kontekście tego, jak się film kończy, no to nic.
Tutaj jest też taki problem, czy ten film będzie zasługiwać na coś więcej, bo pamiętamy, że było Civil War, tam się kończy wtargnięciem rebeliantów do Białego Domu. Mamy ten film wyprodukowany przez Obamów, ja nie pamiętam, jak on się nazywał, bo on miał dziwny tytuł. Tam grała Julia Roberts i tam jest Ameryka po upadku. A tutaj mamy sceny przed upadkiem. Tam nie jest pokazane, jak to Chicago wybucha. No i to rozczarowuje. Powiedzmy sobie, że ta finalna sekwencja, kiedy jest pokazany prezydent, to jest najsłabsze z tego filmu. To nie jest też taki typowy oczywiście film science fiction, to jest political fiction, chyba nawet nie do końca, ukazujący nam, jak nie działa amerykańska administracja. Nie wiem, na ile to jest rzeczywiste, bo pewne procedury są na pewno niejawne, ale zabawne jest to, że tak może być. Nie tylko w Ameryce, że pomimo zaplecza technologicznego, możliwości pieniędzy, pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, albo zżera to wszystko biurokracja. Jak mówię, nie wiem, jak jest naprawdę, to może być wymysł wszystko, co jest tam pokazane w tym filmie, ale na 15 minut przed unicestwieniem Chicago ludzie z rządu łączą się ze specjalistą z Korei Północnej która żyje w Stanach, żeby się dowiedzieć, czy Korea mogła wypuścić pocisk, czy nie. No, to już jest trochę kuriozalne w pewnym momencie, bo to robi z nich zupełnych nieudaczników. Jakby ktoś był takim, wiesz, strasznym antyimperialistą, to by powiedział, ten film to jest w ogóle pochwała tego, żeby się Ameryka dalej zbroiła, bo musi się bronić, musi zachować status hegemona, tak to ją byle chłystek może teraz zbombardować. Trochę to dziwne jest. Natomiast...
Ale przepraszam, Piotrze, przerwę ci, tradycyjnie już niejako. Nawiązałeś do sceny, która jest jeszcze bardziej kuriozalna niż ty to przedstawiłeś, bo ty byłeś bardzo łagodny, przedstawiłeś jej bardziej racjonalną część. Co mówi ta pani, której mówi się, że tutaj Biały Dom dzwoni, że tutaj ktoś ważny będzie z nią rozmawiał? Co ona mówi? Ona mówi, że ma wolny dzień i ona dzisiaj ma urlop i ona jest na polu bitwy pod Gettysburgiem z dzieciakiem i co jej tu głowy zawracają? Naprawdę? Naprawdę tak działa amerykańska administracja? No to już naprawdę zaczynam się bać. Skoro analityczka mówi o tym, że ona ma wolny dzień i ma w pompie to wszystko, a dokładnie jest poinformowana, że to opiera się o bardzo, bardzo ważne persony, to to już jest szaleństwo. I takich szaleństw w tym filmie jest jeszcze trochę więcej. Ale przepraszam, przerwałem, ale musiałem o tym wariactwie powiedzieć.
Tak, ale to jest naprawdę zabawne w pewnym momencie, bo o ile ten film utrzymuje pewne napięcie, no to tak, za 15 minut wybuchnie Chicago i wszyscy się boją i w ogóle będzie koniec polskiego dziennika w Chicago, tych polskich sklepów i w ogóle wszystkiego. I będzie wojna i pył radioaktywny zasypie pół Ameryki, no bo tam też jest tak powiedziane, że oni próbują prezydenta ewakuować, a okazuje się, że nie wiedzą gdzie, no bo wszędzie może być niebezpiecznie. Są pewne symulacje oczywiście, które im pokazują, gdzie on może uciec, ale w 15 minut nie ucieknie. I to jest zabawne, bo tak, tutaj prezydent musi uciekać, został nam kwadrans nam został, a to zadzwońmy do takiej kobiety z Korei, która coś tam o tym słyszała kiedyś. To zadzwońmy do niej. Potem z nią tam schodzi z 8 minut, zanim ona powie, że ona jest na polu bitwy. A to może nie, to zadzwońmy potem do takiego jakiegoś Staszka z Milwaukee, co tam zna się na tym. To jest kuriozalne już, powiem ci. I o ile to się dobrze oglądało, to w pewnym momencie zaczynam się zastanawiać, czy ten film ma jakiś wydźwięk polityczny, którego ja nie odczuwam, o którym nic nie wiem, czy to nam pokazuje pewne patologie tego systemu, Może, bo Amerykanie się już raz sparzyli, pamiętamy, no, na pewno nie raz, ale ostatnio się sparzyli w ten sposób 11 września. Także ja wam polecam ten obraz paradoksalnie. To nie jest złe, to można przy tym spędzić miło czas, myśląc sobie, jak się to wszystko skończy, natomiast nie dowiadujemy, jak się to skończy. Film się tak naprawdę urywa kilka sekund przed tak zwanym momentem zero. Charakterystyczne jest jeszcze to, że tam akcja jest cały czas, tam jest temperatura cały czas, ale tam nie ma wybuchów. Jest panika trochę. To, no może to mi się najbardziej udziela, że są takie filmy, gdzie ta panika występuje i powiem ci, że one czasami mi się wydają bardzo realistyczne. Tam nie ma masakry, tam jest pewien ewidentny niepokój. To jest, chociaż to nie jest jakieś arcydzieło, to to jest tak trochę przejmujące dla mnie. Ten quasi-realizm może się podobać. To zasadniczo, co jest w filmie przedstawione, ma szansę się wydarzyć. Nie wiem jakie, ale może ma. To nie jest jakieś wielkie wymyślne kino, ale daje do myślenia. I powiem ci, że potwierdza taką regułę, o której czasami mówimy, ale głównie w odniesieniu do horrorów, że niekiedy jest tak, że najlepiej na wyobraźni działa coś, czego się nie pokazuje. Czyli będąc przez te 2 godziny między ustami a brzegiem pucharu, rzeczywiście odczuwamy te emocje. No powiem ci, że nie da się tego ukryć, że to jest dobry, to mnie przekonuje na przykład. Tak, bo ja wolę to, niż jakbym miał zobaczyć 2 godziny atomowej zagłady Stanów, kiedy oni biegają wśród tych ruin, gonią się, strzelają do kosmitów, wszystko wybucha, wszystko płonie, Godzilla wychodzi z podziemi, papież przylatuje w latającym spodku, wiesz, tak jak w tego typu filmach. I tutaj jest zachowany pewien umiar. Ciekawe jest też to, bo powiedziałem, że ta trzecia część jest najgorsza, bo jest, ale twórcy wpadli na coś takiego, że oni nam nie pokazują prezydenta przez pierwsze dwie części. On, kiedy jest pokazany na tym ekranie do rozmowy konferencyjnej, to jest jako wygaszony ekran, tak, jako wygaszona kamerka. I nawet słuchając tego prezydenta, to my mamy wrażenie, że on jest jakimś ignorantem, że głos ma jakiś taki znajomy, mamy wrażenie, że to jest Trump. Dopiero potem okazuje się, że to jest zupełnie ktoś inny. Nawet tam jest taka scena, Marku, kiedy jeden z tych sekretarzy, nie pamiętam już czego, spaceruje po polu golfowym, on też wygląda jak Trump, chociaż to jest zupełnie inny bohater. Takie pogrywanie z widzem jest chyba tylko po to, żeby zrekompensować bolączki tej trzeciej części, która jest głupia momentami. To, jak oni się zachowują, to jest absurdalne, bo my nie wiemy, czy oni naprawdę by tak zrobili, czy to już jest przegięcie ze strony <laughs> ze strony reżyserki, bo to by wyglądało tak, jakby oni, wiesz, ten mandat na bycie hegemonem świata znaleźli gdzieś w chipsach po prostu. No i oczywiście każdy się zapyta, oglądając ten film przez 2 godziny, skoro oni nie trafili raz parą pocisków tych niszczących w tą głowicę jądrową, no to dlaczego nie próbowali dalej? No tam jest to niby jakoś wytłumaczone, ale tak jakoś też nie najdobitniej. Film jest jednak okej. Ja po prostu takie lubię. Komuś się może nie podobać, on do każdego nie przemówi, ale nie męczyłem się przez te 2 godziny, bywało gorzej. Powiem ci, że nawet momentami był bardziej przerażający od horrorów, które okrzyknięto horrorami roku. Tylko nie wiem cały czas, czy to jest realistyczne, co się w tym filmie działo, czy to jest po prostu wyobraźnia tej artystki, bo tak źle chyba to nie może być, jak ona to pokazuje z tą administracją amerykańską. Chociaż nigdy nie mów nigdy.
No tak, tego nie wiemy. Ja podtrzymam to, co powiedziałem. Ja się bawiłem dobrze przez 40 minut, bo tyle trwa pierwsza część. Później już się dobrze nie bawiłem, bo podejrzewałem, ku czemu to zmierza. A proszę Państwa, to jest film, który po raz kolejny przerabia to samo. Mianowicie, że wojna może się zacząć każdego dnia w sposób banalny. Będziemy szli do pracy i nagle na niebie pojawią się smugi, no to będą leciały rakiety, które będą niosły coś, co nam się nie spodoba. I to byłoby fajne, gdyby było nowe, ale to nie jest nowe. Już wymieniłem filmy, w których to można było odnaleźć. To były filmy z innych epok, ale jednak to jest chyba trochę za mało, żeby sprawić, że film jest naprawdę wydarzeniem. Uświadomienie ludziom, że wojna jest banalnie prosta i banalnie może nas zaskoczyć każdego dnia, podkreślam, każdego dnia, to może wymyślić chyba tylko pokolenie reżyserskie, które nie żyło w czasach zimnej wojny, na przykład tutaj w Europie Wschodniej, bo ja nie wiem, jak było w Stanach Zjednoczonych, nie mam szans się tego dowiedzieć, jak było na przykład w latach 70. i 80. Ja wiem jedno, że na początku lat 80., czytając dużo fantastyki, ja miałem małą obsesję na punkcie wybuchu wojny jądrowej. Pomagały i zasilały tę obsesję różne lektury, które sobie tam poczytywałem na boku. Tak, ale mimo wszystko gdzieś tam ta wojna jądrowa na początku lat 80. była czymś, z czym Żyło się na co dzień. Nie, żeby to było jakieś dramatyczne. Normalnie chodziło się do szkoły, czytało się książki, żyło się. Ale pamiętam swoje pytanie do mojej mamy, która żyła w czasach kryzysu kubańskiego. Jak to wtedy było? Jak to było wtedy, kiedy świat stał na krawędzi wojny jądrowej, jak się ukazywały gazety, jak oni to psychicznie wytrzymywali? I pamiętam uśmiech mojej mamy. No normalnie się żyło, trzeba było żyć. To, co mogło spaść z nieba, i tak by spadło, nawet jakbyśmy zaczęli panikować albo dostawać jakiejś histerii. Więc ludzie normalnie żyli, normalnie chodzili do pracy, kochali się, chodzili do kina, robili szereg codziennych czynności, banalnych czynności, bo co mieli innego robić? I troszeczkę ta poetyka tego, że pani wychodzi rano do pracy, jej synek chorował, mąż zostaje z synkiem, a ona idzie pracować dla administracji. No i nagle ją wojna zaskakuje, a właściwie nawet nie wojna, tylko lecąca rakieta. A na koniec zostawiłem sobie coś jeszcze. Piotr o tym mówił, sygnalizował to. Trochę mi się nie chce wierzyć, że Amerykanie, którzy uwierzyli, że leci w ich kierunku rakieta z głowicą jądrową, no biorą to trochę na wiarę, bo co jest w głowicy, o tym już mówiłem, no to na wiarę trzeba przyjąć. Więc uwierzyli, że tam jest głowica jądrowa. To wysłanie dwóch antyrakiet, które mają to coś zestrzelić, to jest jednak pewna nonszalancja. Ja zakładam, że to miała być nonszalancja, że po prostu zaufanie w technologię, w technikę było takie, że na pewno te dwie wystarczą, co tam się będziemy pierdzielić, będą nam inne rakiety w razie czego potrzebne, te antyrakiety, więc wypuszczamy tylko dwie. Jak znam asekurancki rys polityków, to oni by tych rakiet wypuścili z 10 albo 15, byleby tylko to cholerstwo zastrzelić, bo tak działają politycy. Oni sobie nie pozwolą na to, żeby odparować 10-milionowe miasto, aglomerację. Więc to założenie, które zrobiła reżyserka, założenie potrzebne do tego, żeby nadać filmowi dramatyzmu, ono jest jednak, no, moim zdaniem, mocno naciągane. Możliwe, ale naciągane, bo ja tylko Państwu przypomnę, ten film telewizyjny The Day After, no tam po prostu była wymiana ciosów atomowych. Rosjanie wystrzelili swoje, Amerykanie wystrzelili swoje, a później jedni i drudzy czekali, aż to zacznie spadać i Kolejne miasta były odparowywane, a później była ta rzeczywistość post-apo, co się dzieje następnego dnia. I to chyba było ciekawsze, bo ja do dzisiaj pamiętam jedną ze scen, już jest ten dzień po i pamiętam zrujnowane miasto, ktoś tam to miasto przemierza i gdzieś w tle, zupełnie tak naprawdę w tle jest scena rozstrzelania jakichś tam szabrowników czy kogoś takiego. Wchodzą nowe prawa, brutalne prawa, bo nie można dopuścić do anarchii, więc administracja działa z pełną brutalnością. Dla mnie to było bardziej interesujące, co będzie po. A co będzie przed? No bo ten film można by tak zatytułować: dzień przed, albo godziny przed, albo minuty przed. Owszem, to może zaciekawić, ale mnie wystarczyło tego zaciekawienia na pierwsze 40 minut.